Cześć, z tej strony Luke Minecraftowy. Dobra, dzisiaj budujemy coś mega epickiego. Woo! Czyli robimy tak, ciach, ciach, ciach. Okej, i tu zaczniemy to budować. Czyli robimy pyk, nie, nie tak, tylko robimy ciach. No jak? Dobra, XX. I budujemy z samym początku czarna wełna gdzieś tu będzie nam potrzebna. No, ale gdzie ona może być? Albo taki czarny blok wezmę. Tylko taki i na razie gdzieś. Czekajcie, o. Taki żółty jakby logo ekipy, super. To jest i teraz kwarc. Poczekajcie, kwarc. Pyk, kwarc i po kwarcu jakieś obrazy byśmy sobie wzięli, co? Są obrazy. Takie różne jakieś podawajmy kolory. Pyk, pyk, pyk. Okej, i pyk, i pyk. Z tego dajmy, dobra. I teraz budujemy po pierwsze tak, czyli tutaj robimy obwolutkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem, dziewięć, nie osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, coś mi się wydaje, że to było większe. To było na bank większe. Coś tu jest źle. Tu powinno być to większe. Na pewno powinno być to większe, ale poczekajcie. Odkąd dotąd? Czekajcie, stąd na 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zróbmy tak. Raz, dwa, trzy, osiem. Dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć. Tak.
Tak, i spoko. I teraz gdzie kurde, gdzie ty pogiosło cię? Pyk, pyk, budujemy. Ja zaraz tylko wypełnię, a żeby nie było taki długi film. I tu jak widzicie, już trochę podbudowałam, jakby co, to patrzcie, to od ziemi jest 4, czyli raz, dwa, trzy. Jak my tu mamy, a tu mamy, patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery. O, rozumiecie? Tu mamy na długość 4. I teraz budujemy takie coś. Hop. Zobaczcie. A stop, bo to ma raz, dwa, trzy, cztery. Nie, to musimy rozwalić. No dobra. I teraz to łączymy, jak widzicie. O. Widzicie, jakby tu mamy okienko, co nie? Ale to nie jest okienko tak na serio. Okej. Pyk, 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 pyk. Tam będzie na pewno ciemno. Ale to będzie otwarta baza. Opa. Jak widzicie, tu mamy jeden, raz, dwa. O, widzicie? Hop, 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 hop. Tu mamy. I teraz to zabudowujemy. To jest najprostszy sposób. A jak macie komendy, to jest dobrze, bo też możecie ich używać do tego. No albo że nie chcecie, to możecie robić jak chcecie tam. Albo komendami. Komendami jest po prostu szybciej, rozumiecie? Ja tam nie mogę mieć komend. Jak widzicie, poczekajcie, tylko coś zrobię. Opa. Zrobimy dzień, żeby było po prostu trochę jaśniej. Bo nam zeszło prawie cały dzień na budowaniu. Pyk, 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 pyk. A tu mam jedną ściankę. To będzie tył. Nie. Ej, to super wygląda, jak patrzcie. Budujemy.
Widzicie, jak to super wygląda, jak prawdziwa skrzynka. Co nie? Mega, prawda? Tam ja mam, jak widzicie, nie pokazywałem wam w tym odcinku. Znaczy, nie robiłem z tego odcinku, ale po prostu zrobiłem taką chatę. Tam i ciekawe, czemu Nubek się stamtąd wydostał. Dobra, teraz budujemy hop. Bierzemy. Budujemy trochę, w dół się obniżamy. Raz, dwa, trzy. I lecimy cały pasek. Dwa. No i teraz tu robimy takie coś. Hop. I to będzie super epicka skrzynka, jak widzicie. Ona będzie taka mega super. Wiecie, o co chodzi? Czekajcie. Na ile tu mamy 6, 2, 8, dodać 8, 6, 14, dobra. Raz, dwa. Nie, raz, raz. Nie, to licz, no to jest raz, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14. To teraz... O, patrzcie. To chyba najszybszy sposób z tego, co pamiętam. Budowania do góry. Patrzcie, ile zbudowałem kratek za dół. Patrzcie, widzicie? Aż dwie, więc to jest... Albo zrobimy tak. Hop. No, trochę żółty jest, widzicie? Dobra, pobudujemy taksę.
No nie. Patrzcie, jakie to jest wysokie. Ło. Poczekajcie, zbudujemy. Ło. Ale to ma szału. Jo. Czy wy to rozumiecie? Do jasnej, ciasnej coś z tymi blokami. Albo zrobimy tak. Bum. Będzie szybciej po prostu. O nie. Co jest? Tak, to ja mogę działać. Bum. Patrzcie, jakie to jest żółte, super. Patrzcie, jaki to jest mega epicki dom. Czy wy to rozumiecie? To ma 10 minut. Ale później będzie upiększanie tego, więc to trochę nam zajmie. Rozumiecie, o co chodzi, żeby była to prawdziwa skrzynka. Ile nam mini zostało? O, poczekajcie. Pyk. Pyk, czyli od 2 stąd chodzi. Dobra, czyli mamy 4, spoko. No, tak, to budujemy po prostu tak, możemy zbudować. O, właśnie jaka. To się nazywa skrzynka. Coś mi się wydaje za duża. I za wysoka trochę. O. No.
Tu ciągniemy. Okej. Ło! Ta skrzynia jest na serio duża, przyznam. Uuu, proszę. I teraz op. O, i teraz drzwi bierzemy. Są tu drzwi. Żeby i... O, takie byśmy sobie wzięli, co? Dobra, i tak to budujemy, spoko. I teraz hop. I teraz tak robimy. Pyk. Nie. Okej, znika nam wszystko, dobra. Czyli robimy tak. Na samym początku mogliśmy sobie zostawić. Patrzcie, dobra. Y. No nie mówcie, że ja tego nie zabrałem, dobra. Pyk. Dobra, i teraz łóżko żółte do wystroju. I teraz może craftingi takie i skrzynki. Teraz jeszcze byśmy wzięli jakieś obrazy. I mamy tu obrazy, dobra. I to wszystko na teraz. A nie, stop, jeszcze nie wszystko na teraz. Okej. I teraz budujemy. Teraz to będzie budować. O ja. Takie. Nie. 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 Albo więcej zbuduję.
A nie mam tych bloków, szkoda. 4. Pyk, pyk, pyk. Aj! Aj, aj, aj. Czekajcie, tak to zróbmy. Uwaga, pyk, pyk, pyk. No i dobra. I teraz tak. Łóżka yellow. Hop. Pyk, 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 pyk. Tak stawiamy. Okej. Teraz robimy tak. Crafting. 1. Taki. Dosyć dużo skrzyń. Ej, mama, popatrz. Ło.
Ale fajnie to wygląda.
Kurczę, ale tu mamy. Twierdzę. Dobra, trochę tam porobiłem. Spoko. O, popatrzcie. No, tak o zrobiłem po prostu. Kanapę, takie płotki, rozum, taki telewizor, wypiększenie. Patrzcie, tak tu mamy pod spodem. A teraz pokażę wam tylko dalszą część tego, co miałbym zrobić tu. Zobaczcie, hop, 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 hop. O, i patrzcie. Niezłe, co? Słuchajcie. Jeszcze tu, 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 tu. Nie tu, nie. Tu, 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 tu. Okej. Takie oto wejście. O, i wchodzimy. Tu mamy takie coś. Wow. To jest epickie dosłownie.
O. Chciałam to jeszcze ładniej wypiększyć, ale dobra. Nie będę wam tego robił. Czekajcie. O ludzie, patrzcie, ile mam tu farmerów. Knypku. Ło, ale tu się kręci w środku. Jak wy tam weszliście? Co jest? Moja barykada nie działa, patrzcie. Aha. Pyk się. Gościu. Okej, poczekajcie, bo ja to chcę wam tylko pokazać, co wcześniej zrobiłem. Pyk, pyk. I hopa. I widzicie, i kolejny knypek wychodzi. O, jest kolejny. Rozumiecie, już mam 4 knypków. Chcę tylko coś zrobić. Ciach. I patrzcie, jakby to... Jeśli chcecie, napiszcie, jaki jeszcze byście chcieli odcineczek. A ja was serdecznie pozdrawiam. I na serio, możecie mnie oglądać gdzie chcecie i jak chcecie. I coś wam teraz powiem. Jeśli oglądacie Igrzyska Olimpijskie, to jest mega fajnie. A ja dla was powiem. Trzymajcie się. No i cześć. Patrzcie. Nie. Dobra, jeszcze trochę pokręcę ten filmik. Ej, co jest? O, ale dopiero tu miałem głowę. Dobra. To trzymajcie się i cześć!